Szczęść Boże, kochani, jesteśmy, Święty Roch i ja. W piątek po 16 dniu maja, czyli dzisiaj spotykamy się w sanktuarium u Świętego Rocha o godzinie 19 lub spotkaliśmy się w sanktuarium Świętego Rocha o godzinie 19, w zależności od tego, kto kiedy nas ogląda, kto kiedy z nami się tutaj modli. Ale dzisiaj też właśnie przed Najświętszym Sakramentem, przed relikwiami Świętego Rocha zanosiliśmy też te modlitwy, które tutaj zostały w komentarzach przysłane. Nie za dużo ich było, myślałem, że będzie więcej, trochę warto by się też uaktywnić, bo cały czas czuję, że jesteście tylko takimi biorcami, a mało, mało aktywności z waszej strony, co nie jest dobre, bo jednak trzeba trochę powalczyć. O dobro trzeba zawalczyć, o swoją wiarę też trzeba zawalczyć. A więc trzeba być człowiekiem apostolskim, który walczy, który chce coś więcej osiągnąć. Dlatego zachęcam serdecznie do tego, żeby nie być tylko takim biorcą, biernym biorcą. Tak się przyssie jako dziecko do piersi i koniec. A to chodzi o to, że potem trzeba to dawać, dawać to, z czego tutaj czerpię, z czego tutaj korzystam. No właśnie, dzisiaj piątek, majowy piątek. Dzisiaj też u mnie tutaj w parafii na plebanii w kościele mieliśmy piękne spotkanie kapłańskie. Przyjechali księża z różnych diecezji, takich diecezji tutaj na wschód od nas, czyli Białystok, Drohiczyn, Łomża, nasza płocka diecezja. I mieliśmy takie piękne spotkanie kapłańskie. Wszystko się zaczęło około 10, jak się zjeżdżali. Na początek wiadomo, kawka, ciasteczko czy herbatka, jak to woli. Pogadaliśmy trochę, potem poszliśmy do kościoła na adorację Najświętszego Sakramentu. Wystawiliśmy Najświętszy Sakrament, poadorowaliśmy te pół godzinki, żeby tak jakoś też Pan Jezus nas wyciszył, uczynił takimi wrażliwszymi na to wszystko, co będziemy tutaj robić, o czym będziemy słyszeć, co będziemy mówić. Potem po adoracji wróciliśmy na plebanię, była konferencja, jeden z księży powiedział tę konferencję. Następnie po konferencji było dzielenie, a więc jakby no właśnie uświadomienie sobie, co Pan Bóg w tych słowach konferencjonisty do mnie mówił, jak to się ma do mojego życia, czy ja właśnie potrafię tak, czy nie potrafię, czy chcę, czy nie chcę. No właśnie też to jakoś tak nam bardzo Tak owocnie to dzielenie przebiegło. Potem tak w skrócie mówię, no bo przecież nie o to chodzi, żeby wszystko w szczegółach. Był obiad, zjedliśmy obiad, potem jeszcze była kawa, herbata i też rozmowy o sprawach duszpasterskich, o sprawach apostolstwa właśnie. To o tych sprawach, o których tutaj na początku mówiłem. Właśnie co zrobić, żeby no, ta nasza grupa mogła się spotykać, mogła się rozwijać. Co zrobić, żeby świeckim jakoś tam pomóc, żeby ich jakoś tak właściwie prowadzić. No, ale przede wszystkim chodziło przecież o nas, żebyśmy my byli też prowadzeni przez Pana Boga i przez tych pośredników, jakimi są księża, czyli też każdy z nas ma spowiednika, ma kierownika duchowego. Spotykamy się właśnie na konferencjach, na różnych dniach skupienia, po to, żeby też jakoś móc coś z siebie dalej dawać. Naprawdę piękny, piękny dzień. Parę rzeczy żeśmy postanowili i mam nadzieję, że pomalutku to Pan Bóg da, że się będzie realizowało. A jak nie da, to też Jego wola, że coś źle wymyśliliśmy. Bo przecież nie zawsze to, co wymyślimy, jest najlepsze, ale naprawdę dziękuję serdecznie za ten dzień Panu Bogu. A Was proszę też o modlitwę za nas kapłanów, tak bardzo, bardzo nam potrzebną. I dlatego, święty Rochu, polecamy Ci właśnie nas, mnie między innymi i innych księży, którzy dzisiaj tu byli i z którymi jakoś tam spotykam się na różnych spotkaniach mniejszych, większych, częściej, rzadziej, ale o to, żebyśmy byli jakoś tymi dobrymi przekazicielami łaski Bożej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To kochani, dzięki serdeczne za tę wspólną modlitwę. Zapraszam do tego, byśmy rzeczywiście apostołowali, byśmy chcieli dzielić się swoją wiarą, swoim podejściem do Pana Boga z innymi, z jakimś takim zatroskaniem o te sprawy dnia codziennego. A święty Roch był zatroskany bardzo, dlatego trzeba też brać z niego przykład, z jego aktywnego życia. I przypominam o 29 maja, ciągle o tym przypominam, bo się boję, że to może też wyjść wielka lipa, ale lepiej, żeby tak nie było. O 11 spotykamy się na rocznicy konsekracji Kościółka Sanktuaryjnego w Sadykrzu. Zapraszam wszystkich serdecznie i na ten czas dnia dzisiejszego, aż takiego rochowego spotkania, przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. To dzięki, kochani, serdeczne za obecność, za modlitwę, za to, że jesteście, za to, że wspólnie trwamy i nie dajmy się zniszczyć złemu, który ciągle walczy z nami, ale na pewno Pan Bóg jest mocniejszy, święty Roch jest mocniejszy, a Matka Boża na pewno depcze łeb wężowi. Dużo dobrego, szczęść Boże, do jutra.